Śmiechowice. Żyjący w Królestwie Radości mieszkańcy Śmiechowic cierpią jedynie na kurcze mięśni twarzy, a nie na wrzody, jak przypuszczaliśmy. Śmiechowice to obrzydliwa kraina dobrego humoru i przyzwoitej frywolności.
Ojej, ludzie, witam was, zagrajmy w Dungeon Keeper jeden. Na pewno każdy się tego spodziewał, jednak jak pewnie wiecie, mój komputer uległ zniszczeniu, dlatego teraz muszę nagrywać na komputerze mojej siostry. A niestety jest to laptop, a nie posiada ona myszki, dlatego też będę grać na touchpadzie. To tyle. E, teraz nieco o grze. Gra ta powstała dwa lata wcześniej niż Dungeon Keeper dwa, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jak widzicie, po-, prezentuje się bardzo podobnie co do, e, swojego następcy. Tak samo widzicie, e, Biegają sobie chochliki, my jesteśmy otoczeni ścianą, troszkę złota jest wokół nas i tego typu sprawy. E, e, ta część różni się też, te, też tym, e, że tutaj mentor nie będzie nam e, true non-stop, a przynajmniej nie będzie czytał tego wszystkiego, tych wszystkich informacji, jakie będziemy dostawać. E, co jeszcze? Men mm, mentor. To będzie raczej taki podpowiadacz niż mentor. Będzie nam mówić na przykład, że coś wybudowano w warsztacie lub tego typu sprawy. E, dobra, no to to wszystko właściwie. Gospodarz powinien po pierwsze postarać się o miejsce do przechowywania złota, które chochliki będą wydobywać. Aby zbudować skarbiec, kliknij na ikonie skarbca na pulpicie pomieszczeń i wypełnij pusty obszar na zachodzie z segmentami skarbca. Ja sobie obrócę mapkę. Tak. Yy. Kurczę. <clears throat> Okej. Chciałem powiedzieć, że mamy tak jakby dwie wersje tej gry. Tą, którą ja aktualnie gram, i jest jeszcze druga. Teoretycznie lepsza, chociaż ma e, mniej rozbudowaną grafikę. E, to znaczy mniej rozbudowaną. Zauważyłem to, gdy e, użyłem właśnie czaru opętanie e, na stworach różnego rodzaju. Wtedy e, stwory miały różne widoki. No i właśnie zauważyłem, że w tej, tej wersji każdy stwór ma identyczny widok, a, a, w pierwszy, a w tej wersji każdy widok jest inny. Dlatego właśnie wybrałem tę wersję, żeby nagrać serię. I to wszystko. Tutaj nie możemy także sobie nacisnąć i przeciągnąć, musimy naciskać tak długo, aż wybuduje się to wszystko. No, dalej, okej. To da touchpad. Okej. Sprawnie, sprawnie. Wciśnij prawy przycisk, aby przekształcić kursor z powrotem w rękę zła. Wykop złoto widoczne na wschodzie. A jednak się da. Tylko touchpad jakiś taki lewy jest. Yy, Okej.
Gra zapisana.
Jakiś stary zapis. Wszystko będzie po kolei, nie martwcie się. Wszystko wam będę pokazywał. Nie wiem, czy słyszycie tą muzykę, którą mam włączone na moim telefonie. Oby nie, bo po co to macie słyszeć?
Hmm. Śmiechowice. Yy, ktoś mówi zawsze przed... Aha! Yy, w pierwszej części, jak widzicie, przy każdym... Yy, przy każdym pomieszczeniu będzie się pojawiała taka flaga. Pierwsza oznacza... Co to? Możesz przednosić swoje stwory... Aha, okej. Okay. Yy, pierwsza oznacza... Yy, yy, kurczę... Brakuje mi słów na dziś.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
Aha, w porządku. Yy, pierwszy oznacza, yy, w jakim stanie jest ta komnata. Jeśli na przykład będzie atakowana przez innego władcę, przez innego strażnika, wtedy ten wskaźnik będzie się zmniejszał, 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 aż w końcu zostanie przejęty przez innego. Okej. O czym to ja ostatnio mówiłem? A, aha, o tych flagach. No więc tak jak tłumaczyłem, pierwsza to jest stan danej komnaty. Jeśli spadnie do zera, wtedy zostanie przejęta. Druga jest to pojemność.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
No wiadomo, nie, zawartość. Im bardziej jest w prawą stronę zapełniony ten pasek, yy, tym mniej jest miejsca. A trzeci to właściwie nie wiem po co jest. Ktoś kiedyś mi to tłumaczył na pewnym forum yy, o właśnie tematyce Dungeon Keepera. Ale nie pamiętam co to właściwie, o co chodziło. Yy, jesteś zachłanny, strażniku. Teraz zmień część lochu w legowiska. To mi wystarcza. Legowiska oczywiście tak jak w drugiej części. Każdy stwór oprócz chochlików potrzebuje snu. Wykop tunel, który prowadzi do wejścia na północy. Wolne wejścia widoczne są na mapie jako pulsujące kwadraty. Stwory korzystają z... Kurde, myszka. Tylko z wejść należących do jakiegoś gospodarza. Chochliki oznaczą miejsce yy, jako twoje, gdy tylko połączą je z twoim lochem. Okej, no to robimy przejście. Jeszcze tu. Mm. Nie wiem, czy nie jest za wcześnie, żeby to powiedzieć. Chociaż nie, to jest może dobry moment. Yy, ponieważ chciałem powiedzieć właściwie o dwóch rzeczach. Zapis.
Gra zapisana.
O czym to ja chciałem powiedzieć? Aha. W tej części mamy pomocnika komputerowego. Jeśli jesteśmy zbyt leniwi. Jednak ja w tym zagraniu nie będę używał go, bo to ja mam wam pokazywać przejście danej gry, a nie komputer. Yy, pomocnika uruchamiam za pomocą tego przycisku, przyciska, a wybieramy go tutaj. Do dyspozycji mamy czterech. Agresywny, defensywny, rozbudowy.
Wejście jest atakowane.
Yy, teraz pojawił się błąd, znaczy mogliśmy usłyszeć błąd. Zamiast wejście zostało yy, przejęte lub portal został przejęty, bo w drugiej części wiadomo nazywane jest to portalem. Yy, nasz informator, że tak powiem, informuje nas, że wejście jest atakowane. I do naszego lochu wszedł pierwszy stwór.
Gra zapisana.
Mucha. W dalszej części gry te stwory będą miały konflikty z innymi. Jednak jeszcze nie teraz, później wszystko wyjdzie na jaw. Do twojego królestwa przylatuje, przyturlał się stwór, się żuk. Boże, przepraszam, dawno nie czytałem, a teraz początek roku, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. O sporej wytrzymałości, podobnie jak większość stworów, żuki wymagają żywności. Wykop nowy obszar, kliknij na ikonie kurnika i wybuduj źródło jadła. W zaklętej ziemi wnet wyłonią się smaczne kąski. Oki. Eee, na pewno wy tego nie widzicie i nawet nie chciałem wam o tym mówić, ale jakby to powiedzieć. Ja miałem na komputerze system Windows X P, natomiast moja siostra ma Windows siedem, przez co nie wygląda to zbyt pięknie. Wszystkie kolory, przepraszam, yy, napoje gazowane. Yy, przez co wszystko wygląda odwrotnie, wszystkie kolory się odwróciły, jednak sprawdzałem wszystko, yy, yy, jak to tam, yy, na nagraniu, to wszystko wyglądało w porządku. Ej, halo, no, okej. Oczywiście trzy na trzy. Zapis, zapis, aha, okej, tu. Tym razem na trzy. Przepraszam oczywiście.
Gra zapisana.
Na pewno i tak będzie w ten sposób, że y, Yy, że... Znowu się przycinam. Na pewno będzie tak, że... Yy, no chcę zmieścić tą krainę w jednym odcinku, tyle. Oczywiście dostaliśmy nowy czar. Możemy sobie przywołać kilka chochlików. I co to? Chochliki wzmacniają ściany, aby powierzchniacy nie mogli się przez nie przekopać. Jeśli potrzeba ich więcej, kliknij... Ops, zniknęło. Aha, nadchodzą intruzi. Zaraz wam ich pokażę. Gdzie oni są? O, idą tutaj. Słyszycie? O nie, oni się tutaj mogą przebić. Szybko, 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 szybko. Ej, jest tu jakiś... O, jest, dobra. Może zdąży, może zdąży. Jest, zdążył. Może będzie widać. O, widać, jak powierzchniacy się przebijają. Co chciałem powiedzieć?
Gra zapisana.
I tutaj warto wspomnieć, że w tej części nie da się przebić przez wzmocnioną ścianę. W późniejszej... Yy, później w grze będziemy mieli do dyspozycji czar.
Dzień wypłaty.
Aha, dzień wypłaty. Yy, o czym to ja znowu mówiłem? Aha, w późniejszej czy, w toku gry będziemy mieli do dyspozycji czar, który może uszkadzać ściany, dzięki temu zmienią się one znowu w ziemię i będziemy mogli je przekopać. Żuczki, żuczki, żuczki. Zresztą mogę wam pokazać ten czar. Wow. Jak widzicie, wszystko zostało powielone. Niewiele widać. Okej, bum. A teraz mucha. Tylko trzeba ją znaleźć. I trafić w nią tym touchpadem. O, tu lata, tu lata. I widzicie, widok się zmienia. Oj. Oczywiście możemy atakować, latać, latać. Tak jak w drugiej części. Wszystko jest to samo. Znaczy wszystko to samo. Wszystko wyjdzie w praniu. Yy, gdy nasi przeciwnicy już okrążą nas, będą chodzić sobie w kółko. No i co dalej? No i nic więcej. Będą tak chodzić w kółko.
Gra zapisana.
O fuck! Ja się zapomniałem. Przesunąłem się do telefonu. Teraz na pewno słyszeliście tą muzykę. Nie jest mi jakoś szczególnie przykro. Ja się tam nie wstydzę piosenek, których słucham.
Przynajmniej, tak mi się wydaje. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że trzeba uważać w tej części bardzo. I jeśli... I kurczę. I stwory nie trenują się podczas walki, to po pierwsze, a po drugie, e, gdy ich pasek zdrowia spadnie do zera, giną. Czyżby już się przebili? Tak. Już kończą. Mogę już opowiedzieć o bohaterach. Albo nie, dobra, niech chochliki się przebiją.
Przebiłeś się do nowego obszaru. Wróg przedarł się przez mur. Zaatakowano twoje stwory.
No i tutaj mamy,
Twoje stwory atakują wroga.
mamy pierwszego bohatera. Krasnolud. Tak naprawdę nazywa się on
Twe sługi wygrywają.
nazywa się on e, Kretem. Ma on żółtą brodę i włosy. Oraz jest jeszcze drugi krasnolud, który nazywa się e, Krasnolud Górski bodajże. I ma on rude włosy.
Gra zapisana.
Lub czerwone, jak kto tam woli. Um, ze wszystkich stworów oczywiście wylatują, wyle, wyla, wypadają, po polsku bardziej mówię. Wypadają pieniądze. Muszę się przyzwyczaić. No i co tam więcej jeszcze do gadania? To wszystko. Póki co. Będę wam przedstawiał nazwy przed i po.
Zaatakowano twoje stwory.
Zrobię coś takiego, że Windows Movie Play Maker,
Twoje stwory atakują wroga.
wiecie, zrobię napis, tak na środku, nazwę i to, co chciałem wam kiedyś przedstawić,
Twe sługi wygrywają.
kiedyś, no teraz także, że to, co mówi pewien człowiek opowiada po prostu o tym miejscu. Po każdym zwycięstwie oczywiście te mieściny zmieniają swoje nazwy. Ktoś tu łazi. Albo mi się wydaje.
Uwaga, nadciąga władca tej krainy.
O!
Poślemy cię z powrotem do piachu, głupcze. Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi przegrywają. Zaatakowano twoje stwory.
I oto pierwszy władca krainy. Władca krainy ma zawsze coś do powiedzenia od siebie.
Twe sługi przegrywają.
Nie jest on aż taki silny. Zresztą cała gra nie wymaga.
Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują Wroga. Twe sługi wygrywają. Podbiłeś to królestwo.
Hurra! Zwycięstwo! Dobra, nie będę się tym jakoś specjalnie podniecał. No to co, to wszystko. Możecie być zdziwieni lub nie, ale to wszystko. I teraz możemy albo nacisnąć spację, albo grać sobie dalej. No ja już nie mam wam co pokazywać, to byłoby wszystko w tej krainie. Teraz będzie cięcie i zobaczymy się w następnej krainie. I mogę wam jeszcze powiedzieć, że kraina Śmiechowice zmieni swoją nazwę na Wyżynowo. Jedna moja mucha biedna zginęła. Okej. No to widzimy się w następnej krainie.
Wyżynowo. Wojna i wrzody nawiedziły ten kraj niczym pchły szczura. Obrzydliwość dzięki twoim nieustannym wysiłkom panuje tu niepodzielnie.